To jeden z najciekawszych sportów i zarazem sposobów odpoczynku. Z jednej strony zmusza do aktywności ruchowej, z drugiej pozwala spojrzeć na dobrze znane okolice z zupełnie innej perspektywy.
Na wodzie, przy pięknych widokach. Siedzimy sobie, oglądamy dookoła, jak wygląda przyroda i zabytki i nie machamy tak ostro, po prostu sobie równym tempem płyniemy i razem w dobrym towarzystwie, bo to jest zawsze ciekawe, że ludzie nawiązują przyjaźnie i się cieszą z tej formy odpoczynku.
Lokalna organizacja turystyczna Marina kajakowe spływy Wartą organizuje od 4 lat. W tym roku pierwszy z nich odbędzie się 22 czerwca, czyli na starcie wakacji.
Będziemy płynąć taką dobrą trasą, nie za długą, bo czasami zmęczeni są uczestnicy za bardzo, a ta jest akurat. Z promu Biechowy do bulwaru Nadwarciańskiego, czyli tutaj, gdzie jesteśmy, w tym pięknym miejscu i tutaj właśnie można zakończyć to fajnie, bo jest kawiarnia, są miejsca do odpoczynku i będzie to takie, myślę, przyjemne pływanie i jeszcze dodatkowo będzie grochówka na końcu.
Ale by wziąć w nim udział, trzeba się pospieszyć.
Już prawie kajaków nie ma, a razem będzie ich 25 na 50 osób spływ.
Ci, którzy z rezerwacją nie zdążą, będą mogli wziąć udział w kolejnym spływie planowanym na tej samej trasie 6 lipca. Zapisywać można się e-mailowo, wysyłając zgłoszenie na adres kontakt@turystyka.konin.pl lub w siedzibie Stowarzyszenia LOK przy ulicy Dworcowej w Koninie. Koszt udziału w spływie to 75 zł od osoby.